Cześć wszystkim, zapraszam was do oglądania tego dzisiejszego filmiku. Zapowiada się ciekawie. Już je posypane śniegiem, no to fajnie. Dzisiaj będziemy działać na ten nowy rok w lesie i zapowiada się tak dość chłodnawo też, poniżej zera. Dzisiaj mam zakładnięte łańcuchy na kołach i też będę wam przedstawiał, jak się robi w zimowych warunkach. No nie ma na razie aż do sute pół ani metr śniega, dopiero tak z 10 cm śniega. To zachęcam do oglądania i zaczynamy działać dzisiaj w lesie. Pogoda też dopisuje. Jest ścinane kolejne drzewo. Leci! Pozór! Tu pilosz obrzazuje, a czekam, aż obrzeże i potem będę wciągał. Super warunki. Tak nie za dużo jest posypane śniega i tak to możemy działać. Ja mam zakładnięte łańcuchy tylko na przednich kołach. Na tyle już nie ma. No, na razie wystarczą. Zakaz wstępuje do lasu w czasie ścinki. Zaczynamy tu wciągać.
Teraz bydymy to tu zapinać. Te smreki poucinane i bydymy jechać na dōł. Dobra, tyn ta ôbcino, a jŏ to byda zapinoł. No dobra. Trzeba ryncznie. A, fajnie. Ale super warunek. Raz. I dwa razy. Owinięty. To dobra, no to możymy teraz iść dalej. Zaczło fajnie sypać śniegiem. No. Do jednej liny teraz przepniemy, a tamto zapniemy. Jeszcze zostały dwa trumy do zapiyńcia, co je przedtem ôdsmyczył. I bierę jeszcze jedyn łańcuch i dłuższy. Tego dłużyj, a tego krōcyj dōmy, żeby był u góry. Tego dłużyj też możymy dać. A tego krōcyj. Chwila. Ciągnięci do góry teraz będzie.
No dobra, przepnij. Dobra. Jest. No to zapnie, a ja idę ściągać. Jeżech na składzie i tu teraz będę obcinał chyba dwie sztuki, tego i tamtego, a reszta cieńsze z tyłu też obetnę. O, ja to manipuluję do 16 grubości, 16 centymetrów. No, że to już tu zostaje, idzie na opo, a tamto jeszcze idzie na tartaczkę. Taki je podany ten i tak to robię. Jak zlecają, tak też je robione. Kończę na dzisiaj ten filmik. Jak się wam podobało, to możecie zostawić subskrypcję albo udostępnić znajomym. Fajnie się dzisiaj robiło, spokój, cisza i w ogóle świetne warunki w lesie no dzisiaj dopisały. Dobra, kończymy. A tam do góry jeszcze lepsze warunki. Tam już w ogóle całkiem ośnieżone drzewa są od dołu do samego wiercha. Super. Wow. Leci.